Matko miłosierdzia, rzeko miłości, niepokalana, wszystko przez Ciebie dla Jezusa, mojego Pana.
Jestem cały Twój.
Jestem cała Twoja, Ave Maryja, Matko moja.
Jestem cały Twój.
Jestem cała Twoja, Ave Maryja, Matko moja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Niepokalana. Witamy Was, kochani, w dniu 23 naszych rekolekcji zatytułowanym Matka ucznia Chrystusa. I niech każdy z nas poprosi o owoc przyjęcia Maryi wśród swoich najdroższych dóbr oraz aby Jego Matka ukształtowała we mnie Chrystusa. I módlmy się naszą króciutką modlitwą na ten tydzień. Duchu Święty, odkryj przede mną tajemnicę Maryi. Czasami zdarza się, że w obliczu cierpienia czujemy się sparaliżowani i trudno uwierzyć, że ból może być owocny. Jednak każdy z nas, spójrzmy, jednak każdy z nas jest dzieckiem bólu porodowego. Potem Jezus przypomina nam, gdy stwierdza, że jeśli ziarno pszenicy, które spadło na ziemię, nie obumrze, zostaje samo, natomiast gdy obumrze, wydaje obfite owoce. I ten sam dynamizm możemy zaobserwować w życiu ducha. Wszyscy urodziliśmy się w rozdartym sercu Jezusa i w rozdartym sercu Maryi, która zraniona bólem na nowo odkryła siebie jako matkę, która nadal formuje i kształtuje, aż jej syn zostanie w pełni uformowany i ukształtowany w sercach każdego jej dziecka, każdego chrześcijanina.
Również słowa anioła Gabriela z Nazaretu, witaj łaski pełna, oświetlają również scenę Kalwarii. Zwiastowanie jest na początku, krzyż oznacza zakończenie. W zwiastowaniu Maryja przyjmuje w swoim łonie Syna Bożego, ludzką naturę. U stóp krzyża natomiast przyjmuje w swoim sercu całą ludzkość. U stóp krzyża, na którym umiera ten, którego poczęła swoim tak zwiastowania, Maryja otrzymuje od niego prawie że drugie zwiastowanie. Niewiasto, oto syn twój. Z Ewangelii Świętego Jana, rozdział 19, wersety 25-30. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Życie Jezusa jako ofiara z siebie rozwijało się dzień po dniu, począwszy właśnie od wydarzenia wcielenia w łonie Maryi. To Jezus jest tym flakonikiem perfum, który kobieta rozbiła w domu Betanii. To na krzyżu Jego serce jest zmiażdżone i wszystko wypływa. Nic nie zatrzymuje dla siebie, nawet matki. W Ewangeliach nie ma doniesień o płaczach i narzekaniach Maryi, ani nawet słowach. Przekazane natomiast zostaje nam jej milczenie. Maryja milczy. W jej postawie nie widać udręki, ale odwagę czułej obecności, która nie potrzebuje łez, by wyrazić udział w cierpieniu. Oczywiście, Maryja nie jest blisko krzyża tylko w sensie fizycznym, ale także w duchowym. Jest zjednoczona z krzyżem Jezusa, jest w tym samym cierpieniu, cierpi razem z Nim, dzięki czemu widzimy Maryję jako tę, która wypełnia tak zwiastowania. Teraz ona mówi tak z miłością na złożenie swojego Syna w ofierze z niej zrodzonego. Oto syn Twój, oto matka Twoja. Słowa Jezusa wyrażają troskę o ludzkość, która ciągle potrzebuje macierzyńskiej ochrony. Tutaj uczeń nie reprezentuje tylko Jana, jak wiemy, ale wszystkich uczniów, wszystkich nas. Są oni dani Maryi przez umierającego Jezusa jako jej dzieci. Podobnie Maryja jest im dana jako ich matka.
Maryja zostaje ogłoszona matką wszystkich przyszłych pokoleń. To jest powołanie. Jezus wzywa matkę do przedłużenia jej macierzyństwa. Zanurzmy się w sercu Maryi. Znamy ją jako tę, która została powołana nie tylko do nadania kształtu nowemu Adamowi, Chrystusowi, ale także jego członkom. Znamy także siebie. Wśród naszych najcenniejszych dóbr powinniśmy zrobić miejsce dla Maryi, Matki uczniów. W szkole Montforta Tajemnica Maryi, rozdziały 11-12 i 16-17. Tak jak w porządku naturalnym trzeba, by dziecko miało ojca i matkę, tak samo i w porządku łaski trzeba, by prawdziwe dziecko Kościoła miało Boga za ojca i Maryję za matkę. Jeśli zatem ktoś się chlubi, że Bóg jest mu ojcem, a nie ma prawdziwie dziecięcej miłości ku Maryi, jest oszustem, który ma za ojca złego ducha. Skoro Maryja ukształtowała głowę wybranych, którą jest Jezus Chrystus, do niej należy również ukształtowanie członków tej głowy, którymi są prawdziwi chrześcijanie. Bowiem matka nie kształtuje głowy bez członków, ani członków bez głowy. Kto zatem chce być członkiem Jezusa Chrystusa pełnego łaski i prawdy, musi być ukształtowany w Maryi poprzez łaskę Jezusa Chrystusa, która jest w niej w pełni, aby ona mogła jej w pełni udzielać prawdziwym członkom Jezusa Chrystusa i swoim prawdziwym dzieciom. Rzeźbiarz może zrobić posąg czy portret na dwa sposoby. Posługując się swoją zręcznością, swoją siłą, wiedzą, dobrymi narzędziami, by wyrzeźbić tę figurę w twardej i bezkształtnej materii, albo posługuje się już formą gotową. Pierwszy sposób wymaga czasu, niesie trudności, naraża się na wiele przypadków. Czasami wystarczy jedno mylne uderzenie dłutem czy młotem, aby zepsuć całe dzieło. Drugi natomiast sposób jest szybszy, łatwiejszy i wygodniejszy. Niemal nie wymaga trudów i kosztów, byle tylko forma była doskonała i odpowiadała prawzorowi i byle materiał, którym rzeźbiarz się posługuje, był podatny i nie opierał się dłoniom. Maryja jest tą wielką formą Boga. Ktokolwiek rzuci się do tej formy, którą jest Maryja, i pozwala się w niej urabiać, otrzymuje wszystkie rysy Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga, i to delikatnie oraz odpowiednio do słabości ludzkiej, bez wielu trudów i pracy, w sposób pewny Bez obawy złudzenia, albowiem zły duch nigdy nie miał, nigdy nie będzie miał przystępu do Maryi, świętej i niepokalanej, bez najmniejszej skazy grzechu. Tak jak w dniach poprzednich, zapraszamy Was, kochani, szczególnie do medytacji Słowa Bożego z dzisiejszego dnia, a także powracania w miarę możliwości w modlitwie indywidualnej do tych tekstów, które są niesamowicie głębokie i które właśnie dotyczą istoty naszej, też w pewien sposób istoty naszych spotkań, 33 dni naszych rekolekcji. I na koniec kilka światełek do osobistej medytacji. Zastanówmy się, zastanów się, skąd u mnie, u Ciebie wypływa nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny? Czy zdaję sobie sprawę, że przyjęcie Maryi jest odpowiedzią na wolę Jezusa? Czy jestem świadomy macierzyńskiej funkcji Maryi w moim życiu duchowym? Czy doświadczam, że Maryja działa również w przestrzeni mojego życia wewnętrznego, starając się coraz bardziej upodabniać do mnie Chrystusa, kształtując mnie aż do pełnego ukształtowania się Chrystusa we mnie? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Życzymy Wam, nasi drodzy przyjaciele, owocnej medytacji. Spotykamy się w dniu jutrzejszym.